W Wałeckim Sądzie Rejonowym odbyła się pierwsza rozprawa przeciwko byłemu wiceburmistrzowi Wałcza Markowi Mateli. Wśród zarzutów jest m.in. przywłaszczenie pieniędzy z konta bokserskiego klubu sportowego Bukowina w kwocie ponad 10 tysięcy złotych. Na tym jednak nie koniec oskarżeń.
Podrobienia dokumentów w postaci kopii faktur poprzez przerobienie sposobu płatności tychże faktur.
Na kopiach w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Wałczu sposób płatności ustalono na zapłatę gotówką. W dokumentach dostarczonych do Urzędu Miasta była już jednak płatność przelewem. Część z opłat była regulowana z opóźnieniem. Zakończenia tej trwającej od kilku lat batalii sądowej nie mogą się doczekać mieszkańcy Wałcza.
Nie powinno się to wydarzyć, no ale jak jest, to jest, nic na to nie poradzimy.
Mnie się wydaje, że niewłaściwie jest posądzony.
Dla mnie to jest śmieszne bardzo.
Do śmiechu nie jest za to władzom miasta, choć prokuratura rejonowa w Drawsku Pomorskim umorzyła sprawę byłego wiceburmistrza, to po złożeniu przez urzędników zażalenia sprawa trafiła do wałeckiego sądu. Burmistrz Wałcza nie wierzy w niewinność Marka Mateli. Koniec procesu ma być także ulgą dla pracowników Urzędu Miasta.
Widzimy taką chęć atakowania urzędu przez pana Matelę i to źle wpływa przecież na naszych urzędników.
O swojej niewinności przekonany jest Marek Matela. Jak podkreśla, nie był on jedyną osobą, która miała dostęp do konta klubu. Według byłego wiceburmistrza jest to sprawa polityczna, bo zawsze pojawia się przed wyborami, a nieprawidłowości odnaleziono po tym, jak jego pomysły nie łączyły się z wizją burmistrz Wałcza.
Mam wielką nadzieję, że przynajmniej w pierwszej instancji ten wyrok zapadnie jeszcze przed wyborami i wówczas będę mógł z podniesioną przyłbicą stanąć do tych wyborów.
Druga runda tej walki odbędzie się 31 maja. Podczas kolejnej rozprawy mają zostać przesłuchani kolejni świadkowie.